Siemanko, witam w drugim odcinku. Dzisiaj wam pokażę, jak wgrać grę demo do PSP. Podłączamy swoje PSP pod USB oczywiście. Czekamy, aż się włączy. Otwieramy, wchodzimy w PSP. Tworzymy folder Games z dużych liter. Jak ktoś nie ma, to musi sobie stworzyć. Wchodzimy tutaj. No i tą grę, co w wcześniejszym odcinku pobieraliśmy, wrzucamy sobie ją tutaj. Tutaj w to. Ale ja już to mam, więc ja nie będę wrzucał. No to tak, jak już mamy wrzucone, to zamykamy, odłączamy PSP z USB i wchodzimy w Games. Na samym dole wchodzimy w zakładkę w Games, na sam dół zjeżdżamy w Memory Stick, otwiera nam się i mamy tamtą grę już. No, to więc by było na tyle. Dziękuję.